O, ale jest fajna noc, co nie?
No, no.
No, no.
Ja mam taki jeden pomysł. A co? Ja widziałem na wsi, że wybudowali taki jeden fajny las, ale to on już, daw- on już dawno był wybudowany, a dopiero teraz go odnaleziono.
Chyba, chyba zasadzony, a nie odbudo-, a nie za, od, za, zabudowany, czy coś tam.
I oni z niego... Dobra, chodźcie. Chodźmy to sprawdzić.
To jest zły pomysł.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
To jest zły pomysł.
Jeszcze mam jeden chlebek.
To zły pomysł. Iść tam.
Dobra, cicho tam, zły pomysł, zły pomysł, zawsze ty masz, zawsze ty masz problem do czegoś.
O, i tory. A mi to jest obojętnie.
Co zrobili?
Patrzcie, co oni tu zrobili. Zburzyli w ogóle ten las nawiedzony. No i dobrze. A czy ten domek?
Kiedyś byliśmy.
O, patrzcie!
Masz jakiś dziwny.
Jest.
Warta.
Że dziwne.
Chodźcie.
Karton.
Chodź. Chodź.
Weź po cichu, żeby zwierząt nie obudzić.
Kraty?
Hmm.
Podejrzane.
Może jakiś prywatny las.
No, może prywatnie.
Może być.
Co to za namiot opuszczony?
O nie!
Namiot?
To jest krew!
Tam. Sklep.
Ale, ale... To, to jest już stara krew.
No.
Ehm, dobra. E, no, co to, co w ogóle w tym kempingu? O kurde, przez to nie da się prze...
Krzesiwo jest.
Chyba było rozpalane coś.
No i...
No coś tu było.
Dwa użycia są. Te krzesiwo jest bardzo stare i one jest już mocno wykorzystane. I, i łóżka.
No, ale ważne, że jest. To jest najważniejsze.
Podpalę może ognisko. O. Dobra, odłóżmy to.
Ja, ja to postaram się może wyczyścić. Czy tak zerwać.
Krew się lekko chyba za... Ała! To chyba kapła na krew.
Coś ci jest?
Nie, nie. Le lekko szczypie. Chodźcie może dalej.
Dobra, dobra.
Okej, wyczyszczę to, bo
Yy, chodźcie. O, patrzcie, jakiś dom. A tutaj jakiś opusz...
Jakiś dom, no.
Auto całe zarośnięte.
Nie ma koło.
O!
E, przebite koło jest jedno.
jedno jak dwa.
Nie da się.
Jak dwa. A.
Kurde, twarde to jest. Dobra.
Od drugiej strony trzeba wejść, ale tam nic nie ma.
Eryk! Eryk, Eryk, Eryk! Gdzie ty jesteś? On sobie puści. Chodź, trzymajmy się razem. Będzie najbezpieczniej.
No.
Byśmy się najlepiej trzymali razem. Chodźcie.
No.
Zjedźmy jeszcze tą dróżkę. Creeper? Co tu robi ludzka czaszka?
Umarł.
Bo ktoś ma łapę.
Ała! No ała! Ała.
Krzywy.
Pokrzywy.
Kolejna ludzka głowa. Czaszka stara. Ale patrzcie! Może być, może ja, jakiś dom.
Co za dom?
Jakiś dom. I to jest jakiś płot.
O puk.
Puk, puk. Halo? Dzień dobry, jest tu ktoś?
Halo? Otwieraj.
Otwarte. Działa.
O. Chodź. O nie. Czy tu ktoś był zadziegany? Tu jest dużo krwi.
Ktoś chyba mieszkał.
Chodź na górę może.
No chyba.
Jakaś skrzynka? O, patrzcie, jakieś więzienie.
Co za klatka? Co za klatka?
Jakaś, jakaś klatka. Jakaś klatka. Wi Ym. Dobra.
Ale jest jeszcze książka, książka jest jeszcze, zobacz. Książka.
Ym. Nie, nie, nie sprawdzajmy jej jeszcze. Chodźcie. Książkę sprawdzimy może później, bo najlepiej.
Idziemy, dobra.
O nie! Kim, kim pan jest? Kim pan jest?
Kim pan jest? No właśnie.
Teraz uciekam do więzienia.
Nie, proszę nie.
E, nie.
Już na górę.
Proszę nie.
E. O nie.
Proszę.
Nie, Eryk! Eryk, jak coś, Eryk, jak coś, to, to musisz przyjść, nie?
Nie.
Eryk. Eryk. Nie. Szybko, Eryk, wchodź! Bo on może ci coś zrobić, coś złego. Y, co to jest za miejsce?
Musisz mnie. Ja ci zaraz.
Ta piękna grupa. To do widzenia. Ja idę sobie.
Nie, proszę nie.
Nie, zrobić zupę z elfów i cebuli.
Ej, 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 może uda mi się to jakoś otworzyć.
No nie. Ja próbuję to.
Patrzcie, wenty.
Mam chleb.
Wenty!
Co to jest? Jakieś dziwne coś.
Czekajcie, ja tam pójdę pieszy. Dla bezpieczeństwa.
Ty idź na Poterex, idź sam.
Dobra. Idziemy.
To ja mogę iść.
Najlepiej jak ja pójdę.
Dobra. Ciekawe.
Śpi. Dobra, droga wolna. O nie? Coś...
Co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy? My tu siedzimy.
Nie. Otwieram!
Budzi się. Budzi się.
Budzi się. E, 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 e. Książkę. Czekaj, przeczytam ją. Patrzcie, patrzcie. O nie. Jakaś, jakiś ptaszek zjedzony? X żywi? O nie. Zobaczcie to.
Pokaż mi to.
Zjedzony. Zjedzony. O kurde.
Czy jakiś kanibal? Czy jakiś kanibal?
O, on...
Daj.
Kanibal! To jest, to jest jakiś psychopata, on jest jakiś nienormalny.
Cicho.
Łatwo.
To jest dużo krwi poza tym, więc wam dużo to świadczy.
Chodźcie tutaj na górę, jeszcze nie jest. Jeszcze
Idziemy.
Jakiś strych. Dziurawy, dużo pajęczyn. Siekiera! Chodźcie, siekiera! Zakrwawiona siekiera. O nie! Ona ma dużo krwi na sobie. Ona ma dużo krwi. To, nie, nie, nie. Wyrzućmy to gdzieś. Bo być... Wyrzućmy to gdzieś. Schowaj.
Jeśli się przyda.
Czy... To jest, to jest jeszcze jakieś zgniłe mięso.
jajkiem. Nie zawaham się
To mięso ma z około chyba z pięć lat. To mięso, ono wygląda tragicznie.
Spoko, mam chleb.
Słuchajcie, słyszeliście to?
Możemy go zjeść albo wykorzystać w inny sposób.
Ktoś spadł.
Tak, słyszę, słyszę.
Ile to jest sieci? To jest chyba nie był nigdy czyszczony.
No, być po cichu.
Chodźcie.
Cicho, przekradaj się.
Cicho bądź.
Wracajcie, do, wracajmy do klatki, zanim się skapnie.
Dobra, dobra. E, dobra.
Widać, pięknie siedzicie. No i dobrze. Będziecie mi na obiadek. Ale będzie pysznie.
Coś ty powiedział?
On chce nas jeść. On jest kanibalem.
No, kanibal.
Zniszcz te kraty, pomogę ci. Nie da się, za twarde są.
Zobaczymy, czy...
Nie da się.
Nie, kanapka.
Ale to jest serio krew. To taka sucha. Dobra. Nie ma go. Chodźcie wentami, uciekamy. Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Ej, za mną, za mną, za mną. Za mną. Chyba wiem, gdzie możemy pójść. Za mną, ja was doprowadzę. Skrzynka. O nie. Nie ma go. Siedzi tam. Dobra, dobra, dobra. Nie ma go nigdzie. Dobrze. Otwieramy skrzynkę. O nie! Czaszka człowieka, siekiera, kilof, stary kilof. Dużo krwi. Stara sieć. Dobra. Biorę kilof. Rozwalamy te drzwi. Nie.
Nie ma go. Uciekamy. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, szybko, szybko, szybko. Uciekamy stąd. No szybko, biegnijcie, biegnijcie! Zanim nas dorwie.
Dobra.
A! E. Problem.
Trzeba to otworzyć, rozwalić to co. Kilof masz.
Uciekamy. Szybko, szybko, biegnijcie, biegnijcie.
Do policji. Biegniemy do policji. Do policji biegniemy.
Na policję, na policję, na policję. Kanibal, kanibal. Mój kanibal na wsi.
Kanibal goni.
No jak wy tak szybko biegniecie? Już.
My pędzimy z pełną prędkością.
Mecz.
Musimy to szybko zgłosić.
Do policji szybko.
Halo, kanibal, kanibal w mieście. Co?
Kanibal.
Kanibal w lesie, obok, na wsi, na wsi, na wsi.
Kanibal! Kanibal na wsi jest! W lesie!
Na wsi, na wsi.
Kanibal w lesie.
Na wsi, na wsi. Panie policjancie, co się stało? Proszę pana, jest sprawa, bo na wsi jest, bo na wsi, wiesz, wiesz, na wsi jest taki kanibal.
Jest las opuszczony,
Co?
Morderca, no morderca.
jest las opuszczony i na nim kanibal mieszka.
Kojarzymy go skądś. Dobrze, dzie- dobrze, dobrze, dziękujemy za informację. Zajmiemy się tym. Do widzenia.
Masz, ma, masz książkę.
Do widzenia. Dobrze, dziękuję. Zajmę się tym. Zajmę, zajmę.
Dziękuję, do widzenia.
Dobra.
Chyba to ogarnęliśmy.
Chodźcie, chodźcie mapę zobaczyć.
Siekierę trzeba policjantowi oddać.
No to jest akurat to miasto w budowie.
Żeby te...
Patrzcie, jest ten dom na mapie, widzicie?
No widzę.
To jest ta dróżka. Dobra, chodźcie. Kupimy sobie może coś w sklepiku. Po szkole rozluźnimy się po tej akcji. Po prostu udawajmy, żeby tego nie było, okej? Chodźcie. Usiądźmy się gdzieś. Chodźcie. Gadamy sobie. No i dobra, i wiecie, że mój pies zmarł, wiecie, że byli
To było straszne, to było bardzo.